Mikołaj Kopernik urodził się dziewiętnastego lutego tysiąc czterysta siedemdziesiątego trzeciego roku w Toruniu. Skąd znamy jego dokładną datę urodzenia? Dzięki horoskopowi. Jak to możliwe? W czasach Kopernika wiara we wpływ gwiazd i planet na ludzkie życie, na ludzkie zdolności była powszechna. Również Kopernikowi stawiano horoskopy. Jeden z takich horoskopów z podaną dokładną datą oraz godziną urodzenia, była to podobno szesnasta czterdzieści osiem, zachował się w bibliotece w Monachium. Dokładne miejsce urodzenia Kopernika nie jest znane. Nie wiadomo, czy na pewno była to y, kamienica w Toruniu pokazywana dzisiaj jako dom Kopernika, czy też jakaś inna. Mikołaj Kopernik wyjechał z Torunia na studia w wieku osiemnastu lat i już nigdy, już nigdy więcej nie zamieszkał ponownie w rodzinnym mieście. Za to czterdzieści lat, praktycznie prawie całe swoje dorosłe życie po zakończeniu edukacji spędził na Warmii, we Fromborku, Lidzbarku Warmińskim i Olsztynie. Jesteśmy w salach kopernikowskich Olsztyńskiego Zamku, gdzie Kopernik mieszkał przez cztery i pół roku. Pełnił tutaj funkcję administratora dóbr kapitulnych. Możemy, możemy tu obejrzeć także bardzo cenne świadectwo jego działalności lekarskiej, czyli tak zwany inkunabuł medyczny Kopernika. Jedną z niewielu ksiąg z biblioteczki Kopernika, które nie zostały wywiezione do Szwecji. Olsztyński Zamek może pochwalić się nie tylko obecnością Kopernika, ale, i te, ale też jedynym na świecie zachowanym instrumentem obserwacyjnym przez niego wykonanym. Jest to, jest to tablica, jest to tablica astronomiczna, którą mogą Państwo obejrzeć na krużganku Olsztyńskiego Zamku. To za jej pomocą właśnie tutaj Kopernik śledził drogę Słońca po niebie, zmieniającą się wraz z porami roku, dzięki czemu mógł wyznaczać moment równonocy, a także określać właściwą długość roku. Olsztyńska tablica ciągle skrywa w sobie wiele sekretów. Widniejące na niej oznaczenia liczbowe i literowe wciąż nie są do końca wyjaśnione. Zapraszamy na Olsztyński Zamek, aby obejrzeć ją osobiście.